trzydziestego pierwszego stycznia tniemy sobie po trzy listki na dużej szklarni, po trójkącie tutaj na rozwidleniach plantów, przez co odsłaniamy trzecie grono, czyli to. Zresztą zwróćcie uwagę, że co druga planta jest już połączona żółtym sznurkiem, a my sobie tutaj wycinamy jeden liść na łączeniu, jeden na, na białym sznurku i drugi liść pod klipem. Prosta spra- sprawa, na początku można się pogubić. Niektóre planty są tak zrobione, że chłopaki, którzy zawijali, którzy zawijali, obrywali. O, tak jak tutaj jest oberwany liść przy plancie, to tutaj nic nie ruszamy. Osoba, która pierwszy raz to robi, na początku się kręci, ale potem jak się już dochodzi do wprawy, to te liczenie jest niepotrzebne, tylko po prostu rączki sobie same robią. Proszę bardzo, jak fajnie. Ciach, i już nie ma. Już widać zawiązane pomidory na tym trzecim trosie. Rano pracowaliśmy na siedząco, cięliśmy liście na średniej szklarni po dwa. Ale do szefa mówię, czy zapytałem się szefa, czy nie dałoby rady tego podzielić, po co sobie dupy męczyć. Czyli sobie do dwunastej tam cięliśmy, a po dwunastej do siedemnastej robimy tutaj. No już tyle razy to robiłem, że te ruchy mam naturalne. To nie jest jakieś tam zapieprzanie, po prostu dłonie i nożyk chodzi sobie sam. Jak Japończyk w swojej restauracji kroi sushi. Ciach, ciach i ukrojone.